Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Clothing Store Simulator. Dawno nas tutaj nie było. Tak jak mówiłam, będę co jakiś czas wstawiać odcineczki, żeby pokazać Wam, co tutaj na live'ach udaje nam się, słuchajcie, fajnego stworzyć. Aczkolwiek, no, live'y przejął Supermarket Simulator, ja nie ukrywam, bo najczęściej gramy właśnie w Supermarket Simulator, jeżeli chodzi o live'y, albo teraz w gierkę Toy Shop Simulator. Dobra, nic tutaj ciekawego nie ma, widzę. Więc tak troszeczkę ten Clothing Store przeszedł na dalszy tor, ale miał być dzisiaj w ogóle odcinek z... Czekajcie, czy ja mam zamówienia jakieś? A tutaj ja sobie tak to postawiałam. Czy my musimy jakieś zamówienia zrobić? Chyba tak. Ale co chciałam powiedzieć, dzisiaj miał być odcinek z Cinema Simulator, z symulatora kina, aczkolwiek jest to demówka, słuchajcie, i nagrałam odcinek 5 minut i jakby już się zakończył cały proces tej demówki, wszystko przeszłam, więc mówię, dobra, muszę coś innego nagrać i pierwsze co rzuciło mi się w oczy, to właśnie Clothing Store Simulator i mówię, no okej, <laughs> okej, jestem i nagrywam. Także kochani, zamawiamy troszeczkę tych produktów, myślę, mamy 24 tysiące. Nie mam tutaj jakby ustalonych liczb, przy jakich zamawiać te ubrania. Tak po prostu, o, mamy też pracownika, który już nam te ubrania tam z tej ulicy do magazynu donosi. Więc mam nadzieję, że pójdzie nam to dzisiaj sprawnie. Też nie chciałabym nie wiadomo jak dużo tego pozamawiać. O, tutaj te koszule może by trzeba było zamówić, chyba tak. To też zamówimy. O, tutaj sweterek. To chyba jest ostatnia licencja, jaką my wykupiliśmy. Tak, tutaj niech na razie będzie. Dobra, no może starczy. No nie jestem tak obcykana jak w tym supermarkecie, w tym naszym sklepie z ciuchami. Tak, i pod magazyn niech to zaniosą. No i on będzie nam donosił, tak? Zanosił, donosił z dworu do kartonów tutaj, a z kartonów na sklep to już tamci pozostali pracownicy. Ok, i to jest dziecięce. Tutaj mamy regał dziecięcy. O, tu nie mamy tych kurteczek w ogóle. Czy ja je kupiłam? Tak. Więc ja je wezmę i dołożę i myślę, kochani, że pójdziemy sobie otworzyć sklep. Mam nadzieję, że oni to wszystko ogarną. Mamy 26 poziom, 21 tysięcy. Jak widzicie, kwiatki, kwiateczki są nadal. Aha, no i tutaj jest dział dziecięcy mini, mini, <laughs> bardzo, bardzo mini dział dziecięcy, ale wiecie co, jak jeszcze nie mamy kolejnych licencji tych dziecięcych wykupionych, więc niech to na razie tutaj tak będzie.
Aha, bo to mam to przez to, przez to, tak? Tak tutaj jest. No trudno, dobra, oni się tam mieszczą, dają radę, więc niech będzie. Powiększymy sobie, jak będziemy mieć kolejną licencję dzieciaczków, albo nie będziemy się już po prostu co? Nie będziemy się co robić? Mieścić. Nie będziemy się mieścić z kobietką i z facetem, nie? Także tak. Także tak się prezentują manekiny. Ta czarna, czy to jest taka bordowa, ja już kurczę nie wiem. Taki kolor winny, kolor wina. To jest sukienka, którą sobie stworzyliśmy sami. Chcieliśmy zrobić coś super fajnego, aczkolwiek mi nie wyszło. I stwierdziliśmy na live, że po prostu zrobimy taką sukienkę. No trochę, trochę słabo, bo wiecie, te takie projekty, o, na przykład czapkę, to nam wyszło moim zdaniem bardzo fajnie. Co my tam jeszcze mieliśmy? Chyba nic. Potem tworzyłam tylko koszulki dla pracowników. To tylko Mikołaj ma koszulkę dla pracowników, bo tutaj mamy panią i dla pani nie stworzyłam jeszcze, bo pan i pani mają inne. Muszę osobno dla pani stworzyć i osobno dla pana. Dobra, słuchajcie, kasujemy, kasujemy. Dobra, i teraz tak, może sobie tą koszulkę dla pani kierownik sklepu, magazyn, torba na zakupy. Nie no, torba na zakupy to my mamy ideolo, przepiękną, tablica ogłoszeń to też nie. I gdzie ja mam to teraz szukać? Pracownicy, uniform roboczy. Tak, widzicie, dla kobiety kasjer, nie, my nie mamy, uzupełniacz zapasów, to tutaj byśmy musieli to zrobić. I wtedy iść znowu w róż, albo jej damy jakiś, słuchajcie, fiolecik? To nie fiolecik. No patrzcie, no zmieniam te kolory, a to się tak niekoniecznie zmienia, widzę. Dobra, taki jaśniejszy, o. Cyk, cyryk, cyk, szerokość pędzla, daj mi od razu duży, bo tutaj nie ma czasu. Nie ma czasu na pierdoły, trzeba zarabiać pieniądz. A tamten co miał z tyłu na koszulce, wiecie, że ja już nie pamiętam? Kurczaki. Kurczaki, kurczaki, naklejka. On ma chyba tego kota z tostem, nie? Dobra, dajmy tego kota w torbie. <laughs> Tak, mogę powiększyć? Mogę, jasne, że mogę. Jeszcze chcę, halo. No. Cyk i kup 500! O fuck. Czy oni są niepoważni, że ja tyle wydaję na dress code dla mojego jednego pracownika i to tylko na t-shirt? Dobra. Nie wiem, od którego poziomu będziemy mogli mieć kolejnego tutaj donosiciela rzeczy, bo oni są tak wolni. O Jezu, oni są tak wolni.
Że ja nie wiem, czy oni dadzą radę tutaj donosić w takim tempie, jak ja sprzedaję. Także dobra, no zaraz ta kolejka może się zmniejszy, to ja też się przejdę i zobaczę. Aczkolwiek widzicie, że cały czas ktoś... Zobaczcie, jak tu w ogóle są ceny. 590 było przed chwilą. Tutaj pan, nadal mamy zimę, nadal pan chodzi w żonobijce. Tutaj jest uzupełnione. Tutaj może te różowe sweterki bym doniosła. Różowe swetereczki te. Parę sztuk. Tu, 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 tu. Ale ja tu mogę stąd, z tej pozycji? Nie. Okej. O, ja tu mam oczko. Pani tutaj stoi, buciki. I mamy 546. No, jak widzicie, za dużo nie jestem w stanie donieść tutaj. Tutaj jest nawet w miarę spoko. Tu jest w miarę spoko na męskim. Ej, oni nawet, czekajcie, te czarne sweterki, oni nawet to donoszą. Ja tak na nich marudzę, a oni to nawet dzisiaj ładnie donoszą. Także okej. Te czarne swetereczki to ja też tutaj dam. Dobra, niech najwyżej tą jedną sztukę oni doniosą, a dzieciaczek? Te kurtki i te kamizelki by trzeba też było donieść. Poczekajcie, poczekajcie. Te kurtki to były? Czy to są, nie wiem. To są te kamizelki żółte. O, tu czekają już na mnie. Już, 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 zaraz przyjdę. Aha, no dobra, to są kurtki, ja mi się z daleka... O Jezus Maria, wydawało, że to są kamizelki. Dobra, nie ma tragedii. Myślałam, że będzie gorzej, a to i tak są już ostatni klienci. Chyba w ogóle tak ten czas szybko leci w tej grze, że naprawdę. Okej. Pani? 400, o, myślałam, że więcej. 476 zapłaciła. No i już możemy zakończyć dzień. Ileż to trwał ten dzień? Chwileczkę, ja mam 10 minut, nawet chyba nie, nagrania, bo ja tam jeszcze, słuchajcie, coś za wcześnie odpaliłam czy coś. Dobra, tu mamy te spódnisie. Te też bym doniosła. No bardzo szybko leci ten... O, ty, kurde. IQ milion. Dobra, to sobie też ja im to, słuchajcie, rzucę, żeby oni to roznieśli na wieszaki. No i co? Już nie ma klientów, więc myślę, że my tutaj nie mamy potrzeby za bardzo się kręcić. Ewentualnie zobaczymy sobie, jeżeli chodzi o marki, na 30 poziomie dopiero, o, to jeszcze długo, długo przed nami. Projekt specjalny, no to tak jak mówię, mamy tą czapkę, która mi się bardzo podoba, no i tą sukienkę, która, no, średniawka ogólnie, ale zamówmy. Dobra, i zakończmy dzień.
Który przeleciał po prostu w mgnieniu oka. Całkowity 4614 mamy zarobku, wynagrodzenie pracowników tylko, no mamy trochę tych pracowników, 750. Musimy zapłacić rachuneczki, które też nie są jakieś bardzo duże, całe szczęście, ale chyba są coraz większe. No i dobra, lecimy teraz z zamawianiem produktów. Może te spódniczki byśmy zamówili. No tutaj ponad, tak wiecie, tak około 30 by się to musiało kręcić, mi się wydaje, żeby mieć około 30 sztuk łącznie na magazynie i na sklepie. Aczkolwiek mogę się mylić. Czy ja to dodałam? Chyba teraz dopiero. Dobra, tutaj zamówimy koszulkę, koszulę. Tutaj zamówimy zdecydowanie. To też zamówimy. <laughs> Ten strój do pływania, jak ja to mówię. Dobrze, tutaj koszulę męską. Kurteczki też schodzą, zobaczcie, te dziecięce. Spodnie tak samo. 34. Kurtka dziecięca też zamówimy. Tutaj zamówimy. Koszulę zamówimy. No tutaj też zamówimy z dwa razy. Tutaj raz. No i tutaj też raz. Aha, nie mogę już więcej zamówić. No dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. No okej, no i przyjeżdża dostawa i oni będą to zanosić, roznosić. Znaczy oni, on, bo to jest tylko jeden pracownik. Zobaczmy, kiedy będziemy mogli zatrudnić kolejnego. Pracownik magazynu od 30. Tu jest co 5 poziomów, ja widzę. Tutaj też od 30 kolejnego uzupełniacza zapasów, a kasjera standardowo nie chcę, <laughs> bo chcę sama. No sama chcę kasować. Słuchajcie, to nie jest jakaś taka tragedia w tej grze tutaj, jakoś to idzie. Tym bardziej, że nie ma jakoś dużo tych klientów. No hajs na szczęście się nas tutaj trzyma. Te kurteczki tam będą musieli dołożyć. Dzień dobry, dzień dobry. Mniej więcej wszystkie półki są tutaj zapełnione na maksa, tam jedynie na tym dzieciaczku muszą podokładać. Czy ty już niesiesz, kobito, te kurtki? Co tam masz? Nie ma, te białe koszule. Coś jeszcze? Dobra, idzie na dzieciaka. Powiedz, że masz te kurtki. Te masz żółte. Dobra, to tu jeszcze te kolorowe trzeba będzie donieść. Czy one... Czekaj, on poszedł? Tak, on donosi. No to dobra, to ja już nie idę. Muzyczka? Muzyczka gra. Gra gitara, słuchajcie, gra gitara. <laughs> I czekamy, czekamy za klient. No, on ma tego w toście kotka, widzicie? I on ma i z przodu, i z tyłu.
No, nie pamiętałam totalnie, ale dobra, niech ona ma tego kota w tej torbie, też fajnie wygląda. No i słuchajcie, przyjdzie kiedyś czas, przyjdzie moment, że trzeba będzie ten sklep powiększyć. Tutaj powiększenia są na szczęście dosyć, dosyć tanie. Okej, ale myślę, że na razie nie ma takiej potrzeby. Kogo tam, panie, przepuszczasz? Panią z unicornem, okej. Okej. No i nadal nie dodali, nie, <laughs> znaczy nie nadali, nie naprawili, to też jest złe określenie. No mi się chce śmiać z tego, że jest tutaj niby zima, a one chodzą, słuchajcie, w samych, nie wiem, stanikach, takich crop topach. No, ta kobieta. No, pada śnieg, zimno jak w Kieleckim, a ona tylko w staniku. Dobra, kasujemy. No może tak lubi też, wiecie co, no nie ma co oceniać, nie? Dobra, następny klient. Co was tutaj tak mało przy tej kasie? A jak odejdę na chwilę, to potem będzie, wiecie, milion ludzi przy kasie. Także zapraszam, zapraszam wydawać pieniążki. Tak, 543. 576. Pan 290. O, tutaj tylko dwie rzeczy. 79, no to bardzo słabe. Uuu, 54, ej. Co to? Co to, co to? Co tak mało? Już nie macie pieniędzy, czy co? <laughs> Tu widzę te czarne kurtki standardowo jak zawsze się sprzedają. To są te, ja je dołożę. No muszę im tu trochę pomagać. O, jest, jakby pani chciała, to jeszcze dołożyłam. Proszę serdecznie. Pan jest przy kasie. Dzień dobry, do widzenia. Kup se trąbkę. Tutaj jest ok. Tutaj te czarne swetry tam. Widzicie, są takie rzeczy, które schodzą cały czas. I te żółte kurtki tak samo. Te żółte kurtki tak samo. Ale dobra, no mam nadzieję, że oni to dadzą radę donosić wszystko. Dzień dobry. Ile ma pani? 570. O, jakoś pani ubrana tak, że jeszcze nie widziałam. Albo nie zwróciłam uwagi. Pani chyba z siłowni dopiero wraca takiej gorąco. Taki strój sportowy. Kogo tam? Dobra, panią w czapce. To pani ma chociaż czapkę, krótki rękaw, ale czapkę ma na głowę, tak? Okej, dziękuję. O, tylko jedna. 758. Dzień dobry. Niech pani sobie kurtkę kupi, polecam serdecznie. No, pani swetereczek z króliczkiem, idealnie, niedługo święta, <laughs> słuchajcie, niedługo wielkanocne. Jak tam? Jak tam, jak tam? Jak tam w ogóle sytuacja w... No właśnie. My gdzieś tu mamy te koszule, chyba tutaj. I też trzeba je będzie donieść, widzę. Trzeba je będzie donieść tutaj.
A czemu on mi to tutaj z powrotem włożył? Co? Nie ma miejsca już? No jak nie ma? Po co ty mi tu, facet, tu wkładasz? O co chodzi? Dobra, kolejka, kolejeczka się robi. Dziękuję. Co tam nie masz? Mężczyzna sweter, o nie. To na bank ten czarny, słuchajcie, 100 pro. Nie. Świąteczny. Czy ona ma? Nie ma. Lecę. Czy jest jeszcze świąteczny sweter? Jest. To tyle na magazynie, a oni nie donoszą. Już jest, droga pani. Proszę serdecznie się częstować. Proszę serdecznie. Tutaj sobie skiknę, przeskoczę przez kasę i już państwa kaczapeczkę tylko. No jest już sweter pani, wracaj, no powiesiłam wszystkie dostępne rozmiary. Jaki pani chce? Dobra. Patrzcie, no marudzą, marudzą, a nie pójdą drugi raz zobaczyć, ani nie zapytają, czy może nie ma na magazynie. A tak to w realu zawracają gitarę. A niech pani sprawdzi, a niech pani sprawdzi jeszcze raz, może pani nie zauważyła, może pani mi uszyje. <laughs> O Boże, wspomnień czar. Dobrze, spódnicze czeczki, spódnicze czeczki, tu pan, już ostatni klienci, już możemy sobie, słuchajcie, dzień zakończyć tak naprawdę. O, jeszcze tutaj, jeszcze jeden idzie pan. Ile mamy? 36 koła, no to ładnie mi się wydaje. Ten tutaj donosi. Tutaj też jest wszystko git. Na dziecięcym trochę wymiotło. Do widzenia, miłego dnia życzymy. Także te czarne sweterki, tylko ja właśnie nie wiem, widzicie, co oni donoszą, więc może wezmę te kurtałki, zobaczymy, czy oni już je donieśli, czy ktoś tu jest na dzieciaczku? Nie. No to jak najbardziej możemy donieść. Dżinsy i tamte kolorowe kurtki, jeżeli mamy oczywiście. Dżinsy też są i te kurtki też, ale tylko tyle możemy, okej. Dobra, Lucyna też tam donosi. Tak, i tu mamy dżinsiki. Wszystkie się zmieszczą, wszystkie się zmieszczą, ale jeszcze skoczę, słuchajcie, po te kurteczki. Ja im pomogę, oczywiście, że tak, oczywiście. Ze mnie jest, słuchajcie, dobra szefowa, ja im pomagam, ile mogę. Dobrze płacę, pomagam, wakacje pod gruszą, wszystko, czego pragną, to mają. Dobra, kochani, to co? Chyba jeszcze jeden dzień to my przegramy, nie? Tak mi się, słuchajcie, wydaje. Tutaj czapeczki leżą. Czemu one leżą tutaj na ulicy i nie są doniesione na magazyn? Nie rozumiem. Proszę mi to wytłumaczyć, bo nie będzie wakacji pod gruszą. Tu mogę jeszcze? Tak. Okej, no i wszystko. Dobra, kończymy dzień. Jak to dzisiaj stoimy z kasą? 7778 mamy zysku, super. No to rozpoczynamy kolejny dzień, trzeci. Zobaczcie, w jednym odcinku my przegramy 3 dni. Ja w szoku. Zapłacimy rachunki. Tutaj, tutaj. To w sumie też domówimy. Tą kurtkę to ja bym jeszcze domówiła, wiecie? Bo to jest ta, co się tak super sprzedaje.
A tutaj to jest ten, co ja dokupiłam z tego Clothing Passa. Tutaj jest, o, koszulina. Tutaj na razie zostawmy. No widzę, że teraz chyba troszeczkę więcej będzie tutaj do domawiania. Tą kurtkę dwa razy nawet. Spodnie, kurteczka też fajnie schodzi, więc zamówimy dwa razy. To nie. Koszulę zamówimy. Spodenki zamówimy. Dobra. Dobra, dobra, ja już tam im wysyłam porcję zamówienia. Ten sweter też zamówimy. On też swego czasu, ten niebieski, fajnie schodził, sprzedawał się. Koszulę, t-shircik. Te spodnie też zamówimy i te spodenki i tą spódnicę i jak tam nasze czapki <laughs> halloweenowe. No też weźmy, weźmy, weźmy. Kup. Dobra. I teraz tak, czy tutaj wszystko jest już uzupełnione, że ja mogę otwierać sklep? Chyba tak. Nie, sweterki męskie. Co tam masz? Co masz? Nie widzę, co on tam ma. Dobra, no oni z czymś idą, więc mam nadzieję, że oni to... Dobra, idzie z tymi swetrami, okej. I tu też jest. No to otwieramy, słuchajcie, otwieramy jeszcze jeden dzień, bo szkoda z tego nie skorzystać. Wykupimy sobie jedną reklamę, a tamta jest już chyba wykupiona. Dzień dobry. A tutaj ile nam zostało dni? Dwa? Dwa, dobrze. No to nie, to pewnie albo w kolejnym odcinku, albo na kolejnym live'ie się tym zajmiemy. A tutaj mamy te takie online zamówienia, ale ja nie wiem od kiedy my to będziemy mogli robić. Kierownik sklepu, magazyn, a tu są zamówienia online. A, ej, ty, hej, chcę założyć zamówienie w twoim niesamowitym sklepie. No oczywiście, jak tak mówisz, że jest niesamowity. Dobra, ej, zróbmy to. 4T, 4T, T, 4T, <laughs> tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy ja do jakiegoś kartonu muszę? 7 tych? <laughs> 7 tych? 7 tych spodenek? 3, 4, 5... I co, ta do kobiety, czy co? Chyba tak. A może... A mogę ten karton zabrać ze sobą? Nie. To jeszcze... O, kapelusz wiedźmy. Jeszcze jedne te shorty. Kapelusz wiedźmy. Ej, dobra. 4 te sweterki. Raz, dwa... Chyba 4 teraz będzie. I 10 takich tych koszuleczek. Koszul tu. 10? Ej, no to dla kogo oni to kupują? <laughs> Okej, i teraz włóżmy to i zobaczymy. 6 jeszcze tych różowych koszul. No ja w szoku. Ja w szoku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, wiecie co? Nie. Tu, stąd będę brała.
Raz, nie, to nie to. Gdzie są te koszule? Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i dobra, i coś tam sobie zarobimy, ale kolejka jest wielka, więc myślę, że tylko to zadanie, tylko tą paczkę zrobimy. Okej, dostaliśmy pieniążki. Cyfrowe narodziny, mam tutaj osiągnięcie. Dzień dobry, przepraszam, musiałam tylko na pocztę skoczyć, wie pan o co chodzi, pani też wie, prawda? A to trzeba czekać, aż znaczek dadzą, a i to, i tamto. Także I'm sorry, ale już tutaj szybciutko kasuję, nie denerwujcie się, moi drodzy. Dziękuję, zobaczcie, jak sprawnie poszło, coś tam jest za drogie. No, proszę pani, jak panią nie stać, to proszę nie brać. I tyle w temacie. Co tu leży? Co mi tu już rzucili? Świąteczny sweterek. No nieładnie, nieładnie z ich strony. Ej, ale spoko wam powiem, te zamówienia online też można sobie zarobić na tym i jest to urozmaicenie, więc może byśmy też kiedyś pomyśleli o kasjerze jednak i on by był na jednej kasie, ja bym była na drugiej i w tym czasie też robiła te zamówienia online. Tylko pytanie, czy wtedy klienci też będą do mnie przychodzić, bo jak w supermarkecie, symulatorze mam kasjera, to oni tak rzadko do mnie przychodzą. W ogóle jestem w szoku, ile oni biorą, słuchajcie, sztuk tych rzeczy. A zróbmy jeszcze to. 3 te czarne spodnie dla pani. Te chyba. Raz, dwa, trzy. I co jeszcze? I niebieskie te dwa t-shirciki. To nam... Nie, nie spodnie. To nam aż szybko pójdzie. Jest małe zamówienie, więc jak najbardziej możemy zrobić. A kaska wpadnie. Dobrze, wszystko? Dobrze. No i patrzcie, to dwa zamówienia dzisiaj zrobiliśmy i sobie przeskakujemy i kasujemy naszych klientów. Ok, 507 mieliśmy. Ktoś do tysiaka dobija? Oj, to by musieli chyba dużo, dużo zabrać. Leginsy są za drogie. No, nie poradzę nic. <laughs> Takie są ceny i mniejsze nie będą, drodzy Państwo. Okej. Okej. No i nawet wiecie, lepiej jak się trochę ta kolejka zrobi, to od razu wszystkich kasuje, a takie czekanie, aż ktoś przyjdzie do tej kasy, sryty, tyty. Czekajcie, te czarne kurtki widzę, że można też donieść. Dobra. Tu jak wchodzę na ten magazyn, to mam jakąś taką ścinkę, mam wrażenie. Dobra, kurteczki doniesione i idę do kasy. Oho, jedna rzecz. No super. Okej. O, dzień już można zakończyć. Tu mamy w tym. Oho, tu też. No proszę bardzo. Syfiarze. <laughs> Shorty. Daj te shorty, ja doniesę. Doniesę, doniesę, doniosę. Wiem, że doniosę się mówi. Wiem, wiem, wiem. Tutaj, proszę bardzo, drodzy panowie, proszę kupować shorty. Pan lubi, widzę, krótkie spodenki nosić w zimę, więc jak najbardziej można kolor zmienić. Dzień dobry.
Rozbudowa sieci klientów. W sumie obsłużyłeś 1000 klientów. Uuu, mistrzunio. <laughs> Ej, to naprawdę dużo, co? Okej. Ej, zaraz 28 poziom będziemy mieć. O, już mamy. No zobaczcie, jak to leci super. No czekamy na ten 30, nasz upragniony, żeby zatrudnić pracowników i nową licencję mieć. Tam swetereczków brakuje, ale już i tak jest chyba tylko ta jedna pani. A tu na dzieciaku? Dobra. Aha, są jeszcze dwie gwiazdy, więc je skasujemy sobie na szybkości. 42 tysiące. Wow, przepiękna kwota, przepiękna. Dziękuję pięknie za zakupy i życzę miłego dnia. Drogie panie, do widzenia. <laughs> Do widzenia, do widzenia. No, także kochani, tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że cieszycie się z tego, że dzisiaj jest odcinek właśnie z Clothing Store Simulator, bo tak jak mówiłam, no nie opłacało mi się wrzucać odcinka z symulatora kina, gdzie trwał on 5 minut dosłownie. Także mówię, dobra, patrzę, Clothing Store Simulator na Steamie, odpalam i nagram odcinek. Kochani, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie jeszcze kolejne odcinki właśnie z tej gry. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.